Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło jest witać tyle dzisiaj gości tutaj w jednostce OSP Krzyżanowice. Nawet dzisiaj moi druhowie są tak zaskoczeni, że nawet nie mogą dzisiaj nic mówić. No tak to druhowie jest, tak trzeba. Jednostka się rozszerza do góry, wchodzimy w system krajowy, sprzęt jest potrzebny. Ja pamiętam tak, ostatnio było przekazanie samochodu we wrześniu. I tutaj pamiętam, padły duże słowa. Jest nam potrzebny garaż, jest nam potrzebny zestaw hydrauliczny. To 2 miesiące. I dzisiaj jesteśmy świadkiem, że ten zestaw jest. I to właśnie o tym trzeba pamiętać. Ja zabiorę na koniec parę słów, bo pragnę podziękować osobiście, ale dzisiaj poprowadzi główną uroczystość prezes zarządu w Pińczowie, burmistrz Włodzimierz Badurek. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Bardzo dziękuję. Witam wszystkich serdecznie. Witam przede wszystkim beneficjentów tego pięknego sprzętu, czyli druhny i druhów OSP Krzyżanowice wraz z panem prezesem Zdzisławem Woźniakiem, gospodarzem i wiemy, że przewodniczący. Ja sobie pozwolę przywitać szanownych gości, ponieważ naprawdę dzisiaj mamy tu wielkich i wspaniałych ludzi, którzy wspierają naszą gminę i również jednostkę OSP w Krzyżanowicach Średnich, tak, jeżeli mogę powiedzieć. Czyli są z nami parlamentarzyści. Witam pana Mariusza Goska, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Witamy. Tak, to myślę, że wtedy pan poseł obiecał, że będzie wspierał jednostki OSP na gminie Pińczów, kiedy przyjmowaliśmy ten piękny samochód. I jak widać, pierwsze efekty są. Dziękujemy. Witam pana posła Michała Cieślaka. Również wiemy, że pan Michał wspiera naszą gminę, ale również jednostki OSP. Jest z nami pan Maciej Gawin, radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Jest z nami zastępca Świętokrzyskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier Artur Brachowicz. Witamy serdecznie. Jest z nami starszy brygadier Jarosław Huk, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Pińczowie.
Jest również jego zastępca, starszy kapitan Mariusz Fodymski. Witamy serdecznie pana komendanta. Jest z nami również, no, jak to mówią, stary nowy komendant, czyli brygady Grzegorz Karwat, komendant Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej w Busku-Zdroju. A pamiętamy, że jeszcze niedawno był komendantem Państwowej Straży Pożarnej w Pińczowie i też trzeba powiedzieć, że między innymi był inicjatorem, aby Krzyżanowice włączyć do systemu krajowego, stąd ten piękny samochód i dzisiejszy zakup. Także witamy serdecznie. Jest z nami pan wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Pińczowie, pan Kazimierz Klasiński, pan Marcin Kozłowski, sekretarz gminy Pińczów. Witamy pani Mirosławę Wiśniewską, skarbnika gminy Pińczów. Jest z nami pan Michał Ryk, naczelnik Wydziału Organizacyjnego. Myślę, że osoba, która złożyła wniosek na zakup tego sprzętu, jak widzę, gratulacje. I są z nami przedstawiciele lokalnej społeczności. Jest z nami pan sołtys Mirosław Koźmiński, sołtys sołectwa Leszcze. Witamy. I Władysław Trzęsień, sołtys sołectwa Gracki Wieś. No i sołtys Zdzisław Woźniak, tak, sołectwo Krzyżanowice Średnie. Jak widać, wiele, wiele funkcji ma pan druh Zdzisław. I jest z nami, no myślę, że przyjaciel, który wspiera ten OSP w Krzyżanowicach Średnich, pan Leszek Noszyk, przedsiębiorca i mieszkaniec gminy Pińczów. Witamy również serdecznie media. Jest z nami pani Marta Gajda-Kruk, Radio Kielce, pan Jerzy Skuza, Pińczów, Pińczowska Telewizja i pan Piotr Młynek, również Radio TPI.
Jeszcze pani Anita z nami.
A właśnie, bo jeszcze nie przywitałem pani Anita Koniusz, dyrektor Centrum Kształcenia w Morawicy, Centrum Kształcenia Ustawicznego. Tak? Dobrze. To cóż, ja chciałem powiedzieć, że dzisiaj spotykamy się, aby przekazać w sposób uroczysty zestaw hydrauliczny, który został zakupiony na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzyżanowicach przez gminę Pińczów. I tu trzeba powiedzieć, że projekt jest współfinansowany ze środków Ministerstwa Sprawiedliwości w ramach Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Postpenitencjalnej, tak zwany Fundusz Sprawiedliwości. I dziękujemy za to dofinansowanie, które wynosiło 80 tysięcy złotych. Wkład własny gminy Pińczów 9990, czyli w sumie prawie 90 tysięcy to jest wartość tego sprzętu, zestawu hydraulicznego, który będzie służył lokalnej społeczności. Na pewno przez druhów OSP w Krzyżanowicach Średnich będzie wykorzystany w sposób właściwy, a na ten zestaw składają się tak: agregat hydrauliczny, jedna sztuka, Nożyce hydrauliczne jedna sztuka, rozpieracz ramieniowy jedna sztuka, cylinder rozpierający jedna sztuka, cylinder rozpierający jeszcze jedna, czyli w sumie są dwie sztuki cylindrów rozpierających, mniejszy i większy. Oczywiście są też jeszcze inne urządzenia, w sumie to jest kilkanaście części, ale myślę, że ten zestaw będzie służył głównie do ratowania poszkodowanych w wypadkach samochodowych i innych zdarzeniach. I także chciałem serdecznie pogratulować druhnom i druhom OSP Krzyżanowice Średnie z okazji tego zakupu, również na ręce zarządu tej Straży Pożarnej. Panie prezesie, gratulacje w imieniu samorządu. I też chciałem podziękować tym osobom, które nam pomogły, czyli panu posłowi Mariuszowi Goskowi, parlamentarzystom, oczywiście panu naszemu radnemu Maciejowi Gawinowi, ponieważ ich wsparcie odczuwamy na każdym kroku i wartość, którą uzyskaliśmy, jest bardzo wysoka, także dziękuję jeszcze raz panie pośle za to wsparcie. Oczywiście mamy tu komendanta, zastępcę komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej też dziękujemy za wspieranie działań jednostek naszych gminnych. Myślę, że to jest kolejne udane działanie wspólne po to, aby poprawiło się bezpieczeństwo naszych mieszkańców, abyśmy mogli czuć się bezpiecznie. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i gratuluję tego właśnie nowego sprzętu, który będzie służył przez wiele lat naszej lokalnej społeczności, czyli mieszkańcom miasta i gminy Pińczów. No i są przedstawiciele Rady Miejskiej. Również dziękuję radnym za to, że tak szybko zagłosowali, kiedy złożyliśmy wniosek o wprowadzenie do budżetu tej inwestycji, a czasu było niewiele, bo to wszystko działo się w grudniu. Jeszcze raz dziękuję, życzę druhnom i druhom OSP Krzyżanowic wielu, wielu, wielu sukcesów, takich zakupów. No i oczywiście, tak jak mówi pan przewodniczący, szybkiego wbudowania tego garażu, bo samochód jest, a garażu jeszcze nie ma. Ale myślę, że takie osoby, które są dzisiaj z nami, na pewno nie zapomną o nas i będą nas wspierać. Dziękuję bardzo i teraz poproszę o zabranie głosu. Myślę, że pana posła Mariusza Goska.
Serdecznie dziękuję panie burmistrzu, panie pośle, panowie komendanci, panowie prezesi, państwo radni, szanowni druhowie, druhny, szanowni sołtysi, wszyscy szanownie zgromadzeni państwo. Ja bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj pośród was przy tak znamienitej uroczystości, jaką jest okoliczność przekazania sprzętu. Sprzętu, który został sfinansowany w kwocie 80 tysięcy złotych ze środków Funduszu Sprawiedliwości.
Jak wiemy, ten sprzęt służy temu, żeby ta pomoc, gdy wyjeżdżacie ją nieść drugiemu człowiekowi, ratować jego życie, zdrowie, mienie, była optymalna. Chyba trudniejszej chwili dla druha ochotnika, dla strażaka być nie może, gdy dojeżdża na miejsce zdarzenia, jest chęć, wola niesienia pomocy, tylko brakuje profesjonalnego sprzętu. Stąd właśnie Fundusz Sprawiedliwości, który wspiera strażaków, straże pożarne, który dystrybuowany jest, te środki z tego funduszu przekazywane są dla samorządów na to, żeby ten sprzęt pozyskiwać na rzecz jednostek ochotniczych straży pożarnych. I w tym miejscu chciałem nisko ukłonić się w kierunku pana burmistrza, w kierunku radnych, w kierunku też urzędników Urzędu Miasta i Gminy w Pińczowie, albowiem bardzo dobrze napisany wniosek. Dziękuję też Państwowej Straży Pożarnej za znakomitą opinię dla tego wniosku. Macie tutaj gigantyczne wsparcie w Państwowej Straży Pożarnej też. I dzięki temu dzisiaj to dzieło, to przekazanie tego sprzętu staje się faktem. Pozwólcie, że korzystając już z okresu Nowego Roku, złożę Wam życzenia tego, żeby ten nowy rok był rokiem pełnym szczęścia, miłości, spokoju, ale i pokoju wobec tej sytuacji, która ma miejsce za naszą wschodnią granicą. Tego, żebyście zawsze pełni optymizmu, w pełni zdrowia mogli nieść pomoc i ratunek drugiemu człowiekowi. Oby tych zdarzeń, gdy syrena zawyje, będziecie musieli wyjeżdżać do akcji, było jak najmniej. Tego też Wam życzę, ale gdy już taka sytuacja będzie miała miejsce, to żebyście byli doposażani w ten profesjonalny sprzęt. Bo raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję. Niech święty Florian Was prowadzi. Szczęść Wam, Panie Boże. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy panu posłowi za dobre słowa i wsparcie. Poprosimy pana Michała Cieślaka, posła na Sejm, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim chcę pogratulować Państwu, pogratulować mieszkańcom Krzyżanowic, pogratulować mieszkańcom gminy Pińczów, dlatego że tak świetny sprzęt, tak dobrze doposażona jednostka będzie służyć swoim wsparciem i pomocą wszystkim mieszkańcom, którzy będą tego potrzebować. Gratuluję oczywiście Państwu strażakom, przedstawicielom tutejszej jednostki za to, że tak sprawnie funkcjonują, że tak sprawnie pracują i chcę przede wszystkim podziękować panu przewodniczącemu, panu burmistrzowi za te starania, za to, że ten sprzęt tutaj trafił, za dbałość o jednostkę, za dbałość o środowisko Ochotniczych Straży Pożarnych. Często o tym rozmawiamy, gdy jestem u Państwa w Pińczowie, ale chcę też powiedzieć, że te wszystkie zakupy, te wszystkie przekazania, które się odbywają, one nie odbywają się bez powodu, bez przyczyny. To rząd Zjednoczonej Prawicy, deklarując wcześniej założenia i różnego rodzaju reformy, dzisiaj wywiązuje się z tych zobowiązań, dbając tym samym nie tylko o jednostki Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej czy Zawodowej Straży Pożarnej, ale również o koła gospodyń wiejskich, o ludowe zespoły sportowe. Kilka lat temu przygotowywaliśmy przepisy, które dzisiaj już funkcjonują. Mówię tutaj o dodatku stażowym dla dodatku do emerytury dla strażaków, ochotników strażaków, którzy mają odpowiednią wysługę lat. To jest dodatkowe środki z budżetu państwa na wyposażenie, doposażenie, na pojazdy, które dzisiaj u państwa się znajdują. To Fundusz Sprawiedliwości utworzony przez pana ministra sprawiedliwości i dzisiaj tutaj obecny pan poseł Mariusz Gosek również dzięki temu miał możliwość wsparcia państwa jednostki właśnie z tych środków. Także panie pośle również bardzo serdecznie dziękuję za tą pomoc, za zaangażowanie. Przed nami kolejne lata, kolejny czas podejmowania decyzji. Chcę Państwa zapewnić, że to wsparcie w różnych obszarach, nie tylko w zakresie Ochotniczej Straży Pożarnej, ale innych obszarów społecznych, będzie cały czas funkcjonowało. Mamy tu na myśli również program Polski Ład, który był kierowany do samorządów. No, ja chcę powiedzieć z dumą, że samorządy tutaj lokalne w ostatnich 4 latach pozyskały gigantyczną kwotę, niebagatelną kwotę, bo blisko 500 milionów złotych na różnego rodzaju wsparcie właśnie z tych środków. Te 500 milionów złotych pozyskane przez 4 lata zostaje tutaj. Tutaj właśnie na Ponidziu, bo mówimy tutaj o gminach Ponidzia i Powiśla. To jest gigantyczna kwota, która dotarła tutaj w przeciągu 4 lat na drogi, na różnego rodzaju inne inwestycje. Będziemy nadal świadkami tych inwestycji. Niektóre będą się rozpoczynać, niektóre kończyć, niektóre będą dopiero w fazie projektowej. Ale one tutaj są, one tutaj zostaną i będą służyć nam wszystkim i przyszłym pokoleniom. Oczywiście korzystając z okazji chcę Państwu przekazać wszelkiej pomyślności w nowym roku, aby nie był gorszy, wręcz przeciwnie, aby był lepszy od poprzedniego. Stoimy przed ogromnymi wyzwaniami jako państwo w zakresie gospodarki, w zakresie opieki społecznej, w zakresie bezpieczeństwa państwa. Te wszystkie wyzwania przed nami, ale chcę zapewnić, że Większość realizowanych dzisiaj reform, większość realizowanych zamierzeń idzie dobrze, mimo tego, że ten czas jest trudny. I szanowni Państwo, drodzy strażacy, do Was serdeczne życzenia i podziękowania. Niech święty Florian ma Was w opiece i Wasze rodziny. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Prosimy pana Macieja Gawina.
Panie burmistrzu, koledzy druhowie, szanowni państwo. Urząd Marszałkowski, Sejmik i Komisja, której jestem przewodniczącym, Komisja Samorządu Terytorialnego, która jest zainteresowana właśnie strażą, policją, w tym wypadku strażą to będzie najbardziej aktualne, w jakikolwiek sposób próbuje państwu, strażakom, gminom, samorządom pomagać. Ta pomoc nie jest taka wielka może jak pomoc rządowa, ale w każdym przypadku wyznaczane są kwoty, które wynoszą 10, 20, 30 więcej tysięcy i one trafiają do samorządów i stanowią uzupełnienie dofinansowania w tym przypadku nawet tego nowego samochodu, który jest waszym marzeniem, które się spełniło, a jest również marzeniem innych straży, które chcą, żeby się spełniło. Ten czas dla tych straży wydaje mi się, że jest najlepszy. Tych samochodów trafia coraz więcej. Samochodów czy takiego wyposażenia jak tutaj, które dzięki dużej pomocy pana posła Mariusza Goska trafiło do Krzyżanowic, ale myślę, że to nie jest jedyna pomoc na Ponidzie. Myślę, że tam pan poseł z tyłu głowy myśli tak samo o innych jednostkach i w jakiś sposób tutaj dopomoże. Życzę państwu, życzę druhom w tym roku dużo szczęścia, tak jak było powiedziane, ze świętym Florianem, ale także z innymi świętymi, niech wam błogosławią. I życzę, żeby te zdobycze były coraz większe. Zdobycze oczywiście sprzętowe. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. W imieniu własnym marszałka i tutaj szczególnie mojego kolegi Tomasza Jamki, wicemarszałka, który dzisiaj miał być, ale niestety nie może go być, za co bardzo przeprasza, ale czeka na następną okazję. Dziękuję bardzo.
Liczymy, że będą te okazje następne. Prosimy pana Artura Blachowicza, zastępcę komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Kielcach.
Panowie parlamentarzyści, szanowni zebrani, a przede wszystkim wy, druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzyżanowicach. W pierwszych słowach chciałbym wam serdecznie pogratulować nowego sprzętu, który trafił do waszej jednostki. Niewątpliwie to nie jest przypadek, bo z tego co wiem, to wasza jednostka działa na bardzo wysokim poziomie, jest aktywna i zaangażowana w działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej i szeroko rozumianego bezpieczeństwa.
Z tego co wiem, to niewątpliwie w najbliższym czasie jednostka wasza będzie się ubiegała również o włączenie do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Tym bardziej wzmacnianie waszego potencjału ratowniczego w tym momencie jest istotne. W ubiegłym roku jednostka wasza pozyskała samochód ratowniczo-gaśniczy i myślę, że to kolejny krok, który zbliża was do włączenia do tego systemu. Tu w tym miejscu również chciałbym serdecznie podziękować parlamentarzystom ziemi świętokrzyskiej, panu posłowi Mariuszowi Goskowi, panu Michałowi Cieślakowi za szeroko rozumiane inicjatywy i wsparcie szerokiego rodzaju inicjatyw mającej na celu budowanie właśnie potencjału ratowniczego. Panu posłowi Goskowi szczególnie, bo aktywnie ostatnio włącza się w tą działalność mającą na celu doposażanie jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, również panu Michałowi Cieślakowi. To bardzo ważne w dzisiejszych czasach, abyśmy budowali ten potencjał ratowniczy z myślą o przyszłości, o naszych lokalnych społecznościach. Również chciałbym podziękować władzom samorządowym, obecnemu tutaj panu burmistrzowi, za to również, za ten wkład i zaangażowanie na rzecz jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu miasta i gminy Pińczów. Szanowni zebrani, korzystając z okazji chciałbym również podziękować tym druho strażakom Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzyżanowicach za dorobek ubiegłego roku, który niewątpliwie był również rokiem trudnym i wyjątkowym. Dziękuję Wam serdecznie. Korzystając z okazji chciałbym również życzyć Wam, aby ten rok był rokiem obfitym i w realizacji różnego rodzaju zamierzeń, planów i aby ziściły się te plany związane z włączeniem Waszej jednostki do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo naszym szanownym gościom. Myślę, że teraz przejdziemy, zrobimy zdjęcie, czy najpierw jeszcze pan prezes jeszcze chciał druh, czyli pan druh prezes Zdzisław Woźniak.
Dziękuję, panie burmistrzu. Tak jak powiedziałem, chciałem na końcu zabrać głos. Wspomniałem, we wrześniu było przekazanie samochodu. Było to bardzo szybko. No nie było mediów. Bardzo przepraszam. Ale dzisiaj są. I mam okazję powiedzieć i muszę podziękować. Muszę podziękować za 400 tysięcy, które przekazała Państwowa Straż z Kielc. Widziałem te pismo. I był też tam też nasz komendant z Pińczowa. Dziękuję, panie komendancie, za te 400 tysięcy. Dziękuję Grzegorzu za tą pomoc. Dziękuję wszystkim radnym. Dziękuję burmistrzowi, panie burmistrzu, za 500 tysięcy. Dziękuję pani skarbnik, bo pani musiała przelać. Tak to było. Dziękuję wszystkim za ten samochód. Mam okazję i to mówię. 900 tysięcy prawie.
Jeszcze panie prezesie, jeszcze panu marszałkowi za 30.
Tak, tak, ja pamiętam o tym. Panie burmistrzu, przyjdzie pora. Przyjdzie pora do marszałka. Ja pamiętam, byliśmy.
Też jest 30 tysięcy. Ja dziękuję panu marszałkowi, byliśmy z panem burmistrzem, ale zawsze nas wspierał i jest z nami Maciej Gawin. Dziękuję, panie Maćku.
Postaram się jeszcze.
Tak, bo to są duże pieniądze. Ja nie spodziewałem się, że taki samochód tyle pieniędzy kosztuje. Nie tak dawno w Kozubowie kosztował 700 parę tysięcy, tak panie naczelniku, panie Michale, a to prawie 900 tysięcy. Ja dziękuję za to. I tak jak powiedziałem na początku, słowa się liczą. Padły słowa ciężkie we wrześniu. Dzisiaj jesteśmy świadkiem właśnie zestawu, gdzie on musi być potrzebny, żeby jednostka weszła do systemu krajowego. Tak, przed nami budowa garażu. Mamy pozwolenie już na budowę. Myślę, że dzięki spokojności i uprzejmości radnych i burmistrza dostawimy ten garaż. Ja jeszcze raz w imieniu wszystkich mieszkańców Krzyżanowic i wszystkich gmin ościennych bardzo dziękuję. Ale dzisiaj padło dużo słów o jednostce OSP. Mieszkańcy czasami mi zarzucają. Wszystko OSP, a sołtys trzeba coś zrobić na wsi. No już dużo jest zrobione. I dzisiaj jest z nami pan minister Michał Cieślak. Pamiętam, byłem jak burmistrz dostał promesę z Polskiego Ładu. Mamy piękny parking na wschodzie, panie ministrze. Nieduży, chcecie większy. Ja wiem, że chcecie większy. I panie ministrze, bardzo dziękuję. Ten parking służy i już nie stoimy w błocie, tylko po prostu możemy do cmentarza dojechać samochodem i możemy go postawić. Bardzo on właśnie służy nam mieszkańcom. To był pomysł, który od 5 lat o tym marzyłem i pan burmistrz Włodzimierz Badurak w tym pomógł. I pomógł nam wszyscy samorządowcy. Tak jak mówię, mówimy o strażach i mówimy o parkingach. Myślę, że pan minister się dzisiaj przejedzie na parking. Niedaleko, 150 metrów. Jeszcze nie jest dokończony, ale już można. Możemy przejechać. Andrzej, zawieziesz pana ministra? Zawieziesz. Małym.
Mówiłem tym dużym nie.
Ja powiem tak, bo się może trochę za dużo mówię. Jeszcze raz, jeżeli kogo ominąłem, to bardzo przepraszam. Dziękuję bardzo i życzę Państwu w tym roku wszystkiego najlepszego. Spokoju i radości. I myślę, że pan burmistrz Włodzimierz Badurak zakończy to spotkanie.
Tak, jeszcze nie będziemy zakończać. Brawo, panie prezesie.
Tak, teraz poprosimy wszystkich gości, panów parlamentarzystów, panią dyrektor, panów komendantów, panią skarbnik. Ustawimy się tam przy tym, z tyłu za tym sprzętem i zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie, bo myślę, że już sprzęt jest przekazany, tak panie naczelniku, już przyjęli, wszystko jest zapisane w użyczenie. Czyli jak zwykle gmina będzie ponosiła koszty konserwacji, naprawy, a oni mają, a wy macie dbać o to, żeby mieszkańcy byli bezpieczni. A czujemy się coraz bardziej bezpieczni. Jeszcze brawa dla wszystkich, którzy dzisiaj są, za to, że są z nami. Brawa. Dla parlamentarzystów, dla naszych tu komendantów. Wiemy, że bez nich nie byłoby właściwie tu. Zaczęło się od tego, że kiedyś tu wyjeżdżał Jelcz, a dzisiaj mamy drugi nowy samochód, tak? No to zapraszam.
Chcesz zdobyć dobry zawód, zmienić branżę lub zyskać nowe kwalifikacje? Wybierz Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Morawicy. Prowadzimy obecnie nabór na kierunkach technik masażysta, podolog oraz miesięczny kurs rejestratorka medyczna. Przyjdź do nas, Morawica, ulica Kielecka 7 lub zadzwoń pod numer 41 311 46 80. Odwiedź też naszą stronę szkola-medyczna.com.pl. Zapisz się już dziś.